Witajcie na kanale Domisiozaur. Mamy dodatek Mega Symfonia i Mega Brave. W tym przypadku jest to unboxing dodatku Mega Brave. Najlepsza karta, oczywiście złota karta, która jest nową kartą, ma nowa, one się w ogóle jakoś inaczej nazywają, ja sobie zaraz to zobaczę. E, to jest mur. Jest taki skrót na tych kartach. E, tak to mamy Lily's Determination, czyli super słodką trenerkę, blondyneczkę. Tak to mamy kilka megasów. Dodatek jest mega, mega, o Jezu, mega ciekawy. Odrzucę sobie to tutaj. Lecimy z boxem. Lecimy z boxem. Dawno tu nie było na kanale niczego fajnego. Trzeba wrócić. Trzeba wrócić do tego. Trzeba wrócić do kanału. Pudełko odłożone. Boosterów co niemiara. I lecimy. A sobie zobaczymy te megasy są chyba opóźnione w wersji angielskiej, więc chociaż możemy je otworzyć w wersji japońskiej. Tak były jakieś tam minimalne opóźnienia, aczkolwiek są. Co my tu mamy? A, jeszcze była jedna karta. O, oczywiście chodzi o Lili. To jest ta blondyneczka, o której mówiłem. Oczywiście, jeśli chodzi o ten kanał, partnerem tego kanału jest Pikashop. Tam możecie kupić ten dodatek. Mam nadzieję, że, że jest jeszcze dostępny. Karty całkiem ładne na razie. No, oczywiście najbardziej nas interesują megasy i takie jeszcze złote karty. Nie wiem, czy to coś specjalnego, ale nie kojarzę, żeby coś takiego było. O, to jest właśnie karta, której nie do końca chcielibyśmy, aczkolwiek jest bardzo ładna z tego, co widzę. Co to jest za karta? Kto to jest? Hmm, to jest Absol? Nie, Mega Ma Mawile, Mawile, Mega Mawile. No ciekawa S A R-ka. Oczywiście no nie trafiliśmy topowych S A R-ek z tego dodatku. A chciałbym akurat z Mega Brave trafić coś topowego. No, ja tu szukam sleeve'ów. Jakby ktoś pytał, jakie sleeve'y, to są spoko, aczkolwiek myślę nad wyborem troszkę innych za jakiś czas. W ogóle bardzo ładnie, ładne kolorystycznie podoba mi się dobrane. To jest takie dosyć spe-, specyficzne. No i co? S A R-ka już pykła. Sprawdźmy teraz jakieś A R-ki. Czy jakieś A R-ki są w topce? Yy, a są, są jakieś, to jest S R, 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 A R i Ivysaur jest dosyć wysoko. Yy, ale tak to, no, trzeba przyznać, że ten Mega Brave z Lucario jest bardzo ładny. Niestety raczej nam się już nie trafi Determination. Szkoda.
Słyszałem, że te boksy lubią dawać. No o. No i to jest Venusaur, który mi się podoba. To jest co prawda zwykła, zwykły E X-ik, ale kurde, bardzo ładnie wykonany. Podoba mi się mega to. Takie karty Pokémon Company możecie robić. Ładne. Podoba mi się ta kolorystyka, jest taka specyficzna, troszkę inna. Jest to coś ciekawego. Jest to coś ciekawego. Coś, co... Yy, bo Ninetales. Yy, coś, co... Coś, czym wyróżniacie te karty z tego dodatku. I to jest spoko. Miałem lekką przerwę na kanale. Jak ktoś tutaj jest stałym bywalcem, to mógł to zauważyć. Aczkolwiek wydaje mi się, że wydaje mi się, że nie powinno być to większym problemem. Czekamy na A R-ki. Na S R-ki też, ale no z tym będzie pewnie gorzej. Skoro już trafiliśmy S A R-kę Mobile. O, mamy S R-kę jeszcze jedną i jest to, są to nosze. No, nosze będą mnie wynosić. Patrząc na to, jakie są dropy z tego, z tego seta, aczkolwiek okej. Słyszałem, że właśnie te dwie S R-ki faktycznie są w tym dodatku, bo yy, że, że jest właśnie, że jest właśnie itemowy jedno, bo to był, to był item. Item? To jest item, to się nazywa? No nie wiem, nie, nie jest po japońsku, ale chyba się to item w grze nazywa. I że są takie dwie. Noszę jak noszę. Będzie musiał mi wynieść. Jak, jak zobaczę, jakie są dropy. Aczkolwiek, no, na razie, na razie cicho. Ciche dropy. Nie chcemy cichych dropów, chcemy głośne dropy. Chcemy głośne dropy. Dropy, dropy, dropy. Gdzie są te dropy? Gdzie są one? O, mamy Lucario E X i jest to ładny Lucario E X. Nie wiem, czy jest to karta, którą, hmm, którą bym bardzo chciał. Te E X są różnie w Japonii traktowane. E, znaczy, mówiąc różnie traktowane, mówię, że no są traktowane troszkę jak bulk czasami, jeśli chodzi o kolekcjonerów. Bo jeśli chodzi o graczy, no to oczywiście niektóre E X-y są grane. E, no bo jednak są to karty z specjalnymi mechanikami. O, mamy A R-kę. Nie wiem, co to jest za Pokémon, ale całkiem ładna.
Lecimy dalej. Jeszcze trochę tych boosterów tu widzę, że zostało. To był cały booster box, więc no, e, mamy, mamy tych boosterów trzydzieści, więc nie mało. E, a my sobie lecimy z unboxingiem. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać i że dobrze się wszystko nagrywa, ale wydaje mi się, że obraz jest całkiem ładny. Dajcie znać, czy w ogóle ta kamerka Wam się podoba. Taka jaka jest, czy nie próbować jakiś inaczej tej kamerki ogarnąć, bo jakby są różne taktyki kamerkowe, zauważyłem. Yy, ja na razie mam, powiedzmy, w tym pokoju to tak ustawione, aczkolwiek, yy, aczkolwiek zawsze może być lepiej. Czemu nie? Nic tu nie ma. Lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy dalej, lecimy. O, w ogóle jaki ładny Bulba. Jo, a to by się Maćkowi spodobał. Więc jeśli Maciek to słyszysz, to ten Bulba jest twój. I mamy tego Mawile, Mawile. Mam go w S R C. Spoko, niby nie spoko. Ale S R K zawsze na propsie. E, jednak S R K to S R K. O, Lillie's Determination, ale nie jest to ta Lillie's Determination, niestety. Megasy, ultrasy. Ach. Dobrze, że ta, ta, znaczy nie, z jednej strony niedobrze lato się skończyło, bo pewnie macie szkołę i inne rzeczy, z drugiej strony mi trochę alergia odpuściła, więc z tego powodu jestem zadowolony, aczkolwiek wolałbym takie lżejsze lato i nie mieć, nie mieć tej alergii, no ale niczego w życiu nie można się tutaj... Dobrze, przejdźmy jeszcze, ile jeszcze zostało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. No, czyli już ponad połowę, dobrze ponad połowę. Ładne te bartery są. Ładne. O, jest dodatek, który dobrze kończy tą, tą erę. O, no i mamy Bulbę. I to jest Bulba, który mi się bardzo podoba. O, widzę, że jest nawet w topce. E, około trzynaście dolarów. Na kiedy sprawdzam, ale jest piękny. Ale jest piękny Bulba. Kurde, no ładny jest. Jest to specyficzny art, ale jest ładny. Jest ładny. Ma to jak Bulba. Bulba, Bulba, Bulba. Pierwsza generacja starterów. Co wy byście wybrali? Ja w sumie jak tak myślę, to Charmandera. Aczkolwiek zielony też lubię. Do Squirtla mi jakoś nigdy nie było chyba blisko.
Mam górkę w ogóle tych booster, folii po boosterach. W takich unboxingach zawsze tego jest dużo. Co, co, co dopiero po booster breakach, które robią pewnie e, Poke V C R albo inni e, youtuberzy, no to tutaj mogą mieć ogrom. Ale da się żyć. Mamy Bulbę. Jeszcze jedna A R K powinna to być. Oczywiście chciałbym, żeby to była S A R K, ale Art Rare w tym przypadku raczej no, tutaj jest pusty booster, więc żeby on tam nie wchodził nam, że tego jest więcej, bo tak naprawdę są tylko dwa. Możecie sobie policzyć, czy faktycznie nie oszukuję Was. O, ale Vulpix piękny. No ten Vulpix też tutaj jest, widzę, że w trzeciej, e, w trzecim rzędzie, więc jest całkiem nawet do, dobrze oceniony, ale to jest w ogóle, nam się zebrały te dwa Pokemony z, e, z tego, z pierwszej geny, pierwszej generacji. Czy ostatni booster? O, jakaś krowa wściekła. To nie mam zielonego pojęcia, co to jest za Pokemon, ale wściekła krowa przyjmuje ją na barki. No i co? Ostatni boosterek. Dajcie znać, czy chcecie, żebym nagrywał, czy jednak nie. Mam nadzieję, że tak. No i nic. No w taki, takim razie to koniec. Ten, ten booster box nas super nie zaskoczył, aczkolwiek z Bulby, z Vulpixa jestem bardzo zadowolony. To są karty, które mnie interesują z tego dodatku. Dajcie znać, co Was interesuje, lajkujcie, komentujcie, oglądajcie inne tutaj filmiki, które się pojawiają. Elo!